Mira Skórka, Polsat Wydarzenia. Ja mam trzy pytania. Pierwsze dotyczące tematu konferencji prasowej. Czy to orzeczenie dotyczące zdrowia psychicznego kobiety w świetle tych wytycznych, czy to oznacza, że kobieta będzie mogła się zwrócić do lekarza internisty, czy będzie musiała do psychiatry, który ma potwierdzić to zagrożenie dla zdrowia psychicznego i jaki wymiar prawny, jaką rangę prawną będą miały te wytyczne, które pani zaraz opublikuje. Drugie pytanie do pana premiera jeszcze w kontekście wypowiedzi pana wicepremiera Kosiniaka-Kamysza, który mówi, że według niego Ukraina nie powinna wstąpić do Unii Europejskiej, dopóki nie zgodzi się na ekshumację ofiar rzezi wołyńskiej. To w kontekście wypowiedzi ministra spraw zagranicznych pana Kułeby na kampusie, który mówił o tym, że nie powinno się grzebać w historii, a Ukraińcy według niego zostali wyrzuceni z ziem ukraińskich. I trzecie pytanie jeszcze dotyczące prawa wyborczego. Czy prawo wyborcze nie powinno być jakoś zmienione, doprecyzowane? Państwowa Komisja Wyborcza skarży się, że ma małe instrumentarium, nie może wszystkiego badać, nie może badać na przykład prekampanii. Czy to prawo nie powinno być doprecyzowane? W kontekście oczywiście wczorajszego orzeczenia wobec PiS-u.
Pierwsze było do kogo?
To znaczy pierwsze było do mnie.
No.
To już odpowiadam. Oczywiście o randze prawnej wytycznych pewnie lepiej powie pan profesor Bodnar. Natomiast Ministerstwo Zdrowia jest właściwym organem do dawania wykładni prawa, które samo przygotowuje. I trudno znaleźć lepszy organ niż właśnie ministra zdrowia, który mówi, jak należy stosować prawo. Pytanie pani o to, czy kobieta ma się zwrócić do internisty, do psychiatry czy do innego lekarza. Ustawa mówi wyraźnie i my nie robimy niczego innego niż to, co jest w ustawie. Jakby chcemy tylko odkręcić ten chaos i to jakieś straszne niestosowanie prawa przez naszych poprzedników, jeśli chodzi o terminację ciąży, legalną terminację ciąży. Kobieta zwraca się do takiego lekarza, który ma specjalność właściwą dla choroby kobiety ciężarnej. To może być internista, to może być psychiatra, to może być endokrynolog, kardiolog, każdy lekarz, który jest właściwy dla choroby danej kobiety. I takie pisemne orzeczenie lekarza, z którym kobieta zwraca się i przychodzi do podmiotu leczniczego, jest wystarczające, bo przesłanka jest zgodna z ustawą i wynika z przepisu ustawy. Zagrożenie dla zdrowia kobiety.
Tylko jeszcze jednym zdaniem, żeby nie było wątpliwości, bo pani pytanie jest jak najbardziej zasadne. Przecież ten problem, kto i w jaki sposób ma interpretować ustawę, no czy to była jakby jedna z osi sporu pomiędzy zwolennikami dostępu do legalnej aborcji, a tymi, którzy chcieli zablokować jakikolwiek dostęp do legalnej aborcji. Wielka praca i pani minister zdrowia, i pana ministra sprawiedliwości polega na tym, że my zgodnie z prawem, bo nie możemy łamać prawa, w tej chwili nie możemy zmienić ustawy, ale zgodnie z prawem, zgodnie z tą ustawą interpretujemy ją, nie naruszając przepisów, dokładnie odwrotnie od tego, co robił PiS. PiS tę ustawę interpretował tak, żeby zablokować polskim kobietom dostęp do prawa do legalnej aborcji w uzasadnionych przypadkach. My tę ustawę interpretujemy jednoznacznie tak, aby zapisy tej ustawy umożliwiły możliwie najszerszy dostęp do legalnej aborcji dla kobiet, które tego potrzebują ze względów, szeroko pojętych względów zdrowotnych. I te wytyczne to nie jest ranga ustawy oczywiście, ale to jest taka ranga, która pozwoli uwierzyć lekarzom, że prokuratura będzie po ich stronie wtedy, kiedy będą wydawali decyzje zgodne z tymi wytycznymi. Tak naprawdę to był klucz, żeby przestali się bać. Kobieta już nie musi się bać prokuratury, lekarz nie musi się bać prokuratury wtedy, kiedy będą podejmowali decyzję o dostępie do legalnej aborcji w związku z zagrożeniem zdrowia, na przykład zdrowia psychicznego. Mało? Wiem. O wiele za mało, żeby uznać, że ten bój o prawa kobiet został zakończony. Ale wystarczająco dużo, żeby zmieniły się realia w sposób głęboko to jestem przekonany. Zresztą zobaczymy to za kilkanaście miesięcy w praktyce, że to jest no, pozytywna, w jakimś sensie rewolucyjna zmiana. Jeśli chodzi o Ukrainę, jak wiecie, robimy wszystko, żeby Ukraina tej wojny nie przegrała i wspieramy Ukrainę na wszystkie możliwe sposoby w jej wojnie obronnej przeciwko agresji rosyjskiej. Tutaj to się nie może zmienić, nie zmieni się i bardzo bym chciał, żeby to, co jest sporne, i zaraz o tym powiem, to, co jest sporne, jeśli chodzi o relacje polsko-ukraińskie, żeby nie było alibi dla nikogo, żeby to nie stanowiło alibi dla nikogo, kto prezentuje prorosyjskie jakieś tendencje. W Polsce to są marginalne grupy, ale są. Więc chcę powiedzieć, że mam jednoznacznie negatywną ocenę tego, co powiedział ukraiński minister spraw zagranicznych w sprawie zarówno interpretacji historii, jak i samego problemu ekshumacji. Ukraina będzie musiała tak czy inaczej sprostać polskim oczekiwaniom. Jeśli chodzi o nie grzebanie w historii, tylko o ułożenie naszych relacji na podstawie prawdy o tej historii. I przecież my wiemy, że ta prawda nie jest czarno-biała, to nie jest tak, że po polskiej stronie same anioły, a po ukraińskiej zbrodnia, ale tym bardziej prawda, a ekshumacja i rzetelna ocena tego, co stało się w czasie i tuż po II wojnie światowej jest jakby niezbędna. To są elementy konieczne, żeby ułożyć dobre relacje polsko-ukraińskie. Pan wicepremier Kosiniak-Kamysz nie odkrył Ameryki. Ukraina nie będzie członkiem Unii Europejskiej bez polskiej zgody. Ukraina musi spełniać standardy, a one są wielorakie. To nie jest tylko kwestia handlu, granicy, standardów prawno-ekonomicznych. To jest też kwestia standardów, powiedziałbym, kulturowo-politycznych. Nie byłoby Unii Europejskiej bez prawdy i pojednania między Niemcami i Francuzami, Niemcami i Polakami, nawet jeśli ciągle są jeszcze jakieś uzasadnione oczekiwania z naszej strony wobec Niemców, to generalnie pojednanie polsko-niemieckie czy niemiecko-francuskie było oparte na bazie prawdy historycznej o tym, co się w czasie wojny między naszymi narodami zdarzyło. I Ukraina i Ukraińcy przy naszym wielkim szacunku i wsparciu w ich wysiłku zbrojnym też muszą zrozumieć, że wejście do Unii Europejskiej to jest także wejście w obszar standardów dotyczących politycznej kultury i tej historycznej kultury. Więc tak, premier Kosiniak-Kamysz ma rację, dopóki nie będzie tych respektu dla tych standardów ze strony ukraińskiej, to z całą pewnością Ukraina nie stanie się częścią rodziny europejskiej. Ja wierzę, że prędzej, nie później, a prędzej sami Ukraińcy też dojdą do tego wniosku, że przyjaźń polsko-ukraińska oparta na prawdzie historycznej jest przede wszystkim w ich interesie. Jestem ostatni, który by napominał dzisiaj Ukraińców. Oni naprawdę heroicznie walczą i mają prawo do szacunku nas wszystkich, w ogóle bez dwóch zdań, ale ja będę coraz jakby dobitniej, szczególnie w czasie naszej prezydencji w Unii Europejskiej, tłumaczył przyjaciołom z Ukrainy, że to w ich interesie jest uregulować relacje polsko-ukraińskie, jeśli chodzi o te trudne sprawy, na podstawie prawdy. A więc w tej historii trzeba pogrzebać, jeśli mamy budować dobrą przyszłość. Tu też, żeby rozwiać jakieś wątpliwości, bo dzisiaj pojawiły się też materiały dotyczące 800+ dla dzieci ukraińskich i obowiązku szkolnego. Mam nadzieję, że to jest dla wszystkich Państwa jasne, ale też nie chciałbym oddawać tu pola jakimś, wiecie, resentymentom antyukraińskim.
Chcemy, żeby dzieci ukraińskie, które mieszkają w Polsce, żeby korzystały z 800+, ale dowodem tego, że mieszkają w Polsce i że stają się częścią jakby też tego prawno-ustrojowego krajobrazu polskiego, to muszą spełniać szkolny obowiązek. I dlatego przyjęliśmy tę decyzję, że 800+ będzie przysługiwało tym dzieciom ukraińskim, które są skutecznie objęte obowiązkiem szkolnym. Też chcielibyśmy, ponieważ nie wiemy przecież, ile rodzin ukraińskich będzie chciało pozostać u nas, na dłużej, może na zawsze. No więc bardzo nam zależy na tym, żeby te dzieci były wykształcone tak jak polskie rówieśniczki, polscy rówieśnicy, żeby wyeliminować ten obszar potencjalnej patologii. Dzieci, nastolatkowie bez obowiązku szkolnego, wiecie, w co to się może przerodzić. I przede wszystkim, żeby wyeliminować nadużycia. Przez nadużycie rozumiem tutaj, że pobierano 800+ na dzieci, które w ogóle nie były w Polsce. I dlatego podjęliśmy tę decyzję, co będzie oczywiście oznaczało bardzo wyraźny spadek ilości świadczeń na rzecz dzieci ukraińskich z oczywistych względów. No, będzie to weryfikacja, która spowoduje wyraźną redukcję tych płatności. To nie była nasza intencja, ale taki będzie obiektywny konsekwencja tej decyzji.
Jeszcze pytanie o kodeks wyborczy był.
To może ja. Jeszcze może uzupełnię temat wytycznych. W kontekście wytycznych prokuratora generalnego one mają taki charakter, że wskazują pewien sposób postępowania prokuratorom w granicach obowiązującego prawa, czyli pewien sposób interpretowania przepisów po to, aby ujednolicić praktykę oraz w ogóle poprawić pracę prokuratorów. I takie wytyczne są dość często stosowane przez prokuratora generalnego w różnych typach spraw. Niedawno też podpisałem wytyczne dotyczące, bardzo szczegółowe, dotyczące postępowania prokuratury w sprawach dotyczących przemocy domowej czy w sprawach dotyczących przestępstw na szkodę małoletnich. Także one zazwyczaj są, ich przygotowanie są poprzedzone dość gruntowną analizą praktyki, sprawdzaniem, jak to wygląda na bazie istniejących akt postępowania przygotowawczego i co więcej, to jeszcze chciałbym podkreślić, one są zatwierdzane, czy muszą być raczej zaopiniowane przez Krajową Radę Prokuratury i tak samo to stało się w przypadku tych wytycznych, o których mówimy. Natomiast jeśli chodzi o sam kodeks wyborczy, proszę zauważyć, drodzy Państwo, że wielu komentatorów, ekspertów mówiło, że Państwowa Komisja Wyborcza czegoś nie może zrobić, bo przepisy na to nie pozwalają w kontekście oceny tego sprawozdania finansowego. Mówiło, że te przepisy są czysto, prawda, pozwalają tylko na formalną kontrolę, a nie materialną. Wczoraj okazało się, że jednak dało radę zinterpretować przepisy w taki sposób, żeby też dokonać tej oceny materialnej tych wszystkich rzeczy, które się działy w ciągu ostatnich w ciągu tych miesięcy przedwyborczych. Natomiast to nie znaczy, że być może nie należałoby tych przepisów trochę uwspółcześnić, posprawdzać i zweryfikować. Natomiast druga kwestia, która jest podnoszona w zasadzie od lat i sam pamiętam, że jeszcze będąc rzecznikiem praw obywatelskich to podnosiłem, to jest kwestia prekampanii. To znaczy tutaj potrzebna nam jest głębsza refleksja, w jaki sposób to określić i sprawdzić. I myślę, że tutaj ja nie wykluczałbym zmian w tym zakresie w odpowiedzi na postulaty pojawiające się ze strony społeczeństwa obywatelskiego od już w zasadzie wielu lat.
Jednym zdaniem też, żeby nie mieć złudzeń. Ja wiem, o co chodzi też w tych pytaniach, gdzie są granice legalnego i uczciwego zaangażowania na przykład urzędników państwowych w czasie kampanii. No wiadomo, że nie wiem, jak jest się premierem i szefem partii, jest kampania, to człowiek nie bierze urlopu, jest nadal premierem, a równocześnie prowadzi kampanię danej partii. I tak było zawsze i nikt tego w jakimś sensie nie kwestionował, włącznie z Państwową Komisją Wyborczą, ale też walczące ze sobą obozy polityczne też nie kwestionowały tej zasady. Problem polega na tym, że PiS przekroczył wszystkie granice przyzwoitości. Że tam, gdzie prawnie trudno zarysować idealną kreskę, co jest kampanijne, co jest służbowe, bo obiektywnie rzecz biorąc, to nie jest proste. Tym ważniejsze jest zachowanie tych kryteriów takiej zwykłej ludzkiej przyzwoitości. To, co odkryliśmy w KPRM-ie, bo to jest nie tylko problem Ministerstwa Sprawiedliwości, ale tutaj znacie Państwo tak zwaną sprawę Szczuckiego i to problem nie polegał na tym, że urzędnicy zaczęli się zastanawiać, czy tam coś przekroczono, czy tam było jakieś lekkie nadużycie. To tylko żołędzie. Także. Tam był problem jawnego łamania nie tylko oczywistych zasad prawnych. Tam był problem nie tylko absolutnego zaprzeczenia legalności, ale też przekroczenie wszelkich granic przyzwoitości i taki, no wiecie, tak po ludzku się czuje, czy coś wypada robić, czy nie. I dlatego trzeba przejrzeć prawo wyborcze. Trzeba zrobić wszystko, żeby ono było możliwie obiektywne i takie egzekwowalne, ale na końcu, jak władza pisowska chciała kraść, to kradła, jak pamiętacie, albo zgodnie z procedurami, albo niezgodnie z procedurami. Te słynne słowa pana Horały, że jak się kradło zgodnie z procedurami, to dajcie nam spokój, bo tak można. One naprawdę są istotą filozofii tamtej władzy. Tylko że myśmy się nie spodziewali, że ta kradzież niezgodna z procedurami też będzie w takiej skali.